Dziś nauczysz się, jak oprogramować menu gry. Chcemy, aby wyświetlił się dodatkowy ekran z dwoma przyciskami Start oraz Koniec. Obejrzyj poprzednie filmy i stwórz omawianą tam grę. Zapraszam na stronę www.hellomyrobot.com. Mamy już napisaną prostą grę, która polega na poruszaniu kurą w taki sposób, aby kurczaki wykluły się z jaj. Ostatnio zaprogramowaliśmy koniec gry. Gra kończy się, gdy gracz pominie 5 jajek. Wyświetli się ekran końcowy z punktacją i podsumowaniem gry. Dziś dodamy nowy ekran z menu gry. Na ekranie będą dwa przyciski: Start, który rozpoczyna nową grę, oraz Koniec, który kończy program. Teraz dodamy pierwszy z tych przycisków, czyli Start. Klikamy Wybierz duszka i to jest ten przycisk. Przechodzimy do zakładki Kostiumy i tu są dwa kostiumy. My wybierzmy ten pomarańczowy przycisk, czyli ten usuwamy. Zrobimy teraz napis na przycisku, czyli dodajemy pole tekstowe tutaj i wpisujemy Start. Kolor zostawmy taki, jaki jest. I teraz skopiujemy i tu w drugim napisie zmienimy kolor na czarny. Przesuwamy na środek, tak aby ten fioletowy napis stanowił cień dla napisu czarnego. Ok, i teraz tutaj nazwiemy tego duszka przycisk Start i zmienimy mu pozycję początkową na 0 i 50. Przechodzimy do zakładki Skrypt i będziemy teraz programować ten przycisk, czyli z kategorii zdarzenia, kiedy otrzymam komunikat i musimy tutaj dodać nową wiadomość, menu. I wtedy ten przycisk ma się pokazać na ekranie i czekamy, aż gracz kliknie ten przycisk, czyli z kategorii kontrola jest taki blok czekaj aż i tu wstawiamy warunek. Warunek na kliknięcie to będzie z kategorii czujniki że dotyka wskaźnika myszy i kliknięto myszką. Te warunki jednocześnie muszą zostać spełnione. I kiedy gracz kliknie przycisk Start, to chcemy, żeby zmienił się wygląd tego przycisku i najłatwiej to będzie uzyskać poprzez zmianę efektu, na przykład kolor o 10. I jeszcze czekamy chwilę, żeby to zauważyć, 0,3 sekundy i potem wyczyścimy efekty graficzne, aby przycisk znowu wyglądał w tej podstawowej formie. Aby ekran menu wyświetlił się na początku gry, musimy dodać zdarzenie, kiedy kliknięto zieloną flagę, nadaj komunikat menu. I wtedy ten kawałek kodu się wykona. Aby przetestować działanie tego przycisku, musimy w skrypcie kury tutaj odpiąć te bloki od zielonej flagi. I teraz możemy to już przetestować. Czyli kliknęłam zieloną flagę, wyświetla się przycisk i teraz kliknę przycisk, czyli to działa zgodnie z oczekiwaniami. Gdy klikamy przycisk, zmienia się kolor, a potem powraca do ustawień początkowych. Należy jeszcze wyzerować wartości tych zmiennych. Poprzednio robiliśmy to w skrypcie jajka, tutaj w tym miejscu. Dlatego wystarczy przenieść te trzy bloki. Ctrl C, przycisku Ctrl V i wstawiamy tu na samym początku, gdyż teraz to jest nasz taki ekran początkowy. A tutaj to możemy już usunąć. Po kliknięciu przycisku Start powinna zacząć się gra, czyli odliczanie 3, 2, 1, Start. Ten kawałek kodu znajduje się w skrypcie kury. O, tutaj to odliczanie. Teraz nie będzie uruchamiany na kliknięcie zielonej flagi, tylko po otrzymaniu komunikatu odliczanie. Czyli to możemy usunąć, a podpinamy blok kiedy otrzymam. Musimy dodać nową wiadomość, odliczanie.
OK. Czyli kiedy kura otrzyma komunikat odliczanie, rozpoczyna się odliczanie do momentu rozpoczęcia gry. Natomiast kiedy jeszcze nie mamy, kiedy otrzyma komunikat menu, czyli gdy będzie wyświetlony ekran z przyciskami, to chcemy, aby kura była ukryta, czyli musimy skorzystać z bloku ukryj. Czyli tutaj skrypt kury jest już gotowy i przechodzimy do przycisku, gdyż musimy dokończyć programowanie przycisku start. Gdy klikniemy przycisk, czyli tutaj, na razie nic się nie dzieje, a chcemy, aby rozpoczęło się odliczanie. Dlatego nadajemy komunikat odliczanie. Nadaj komunikat odliczanie po kliknięciu przycisku start. I ukrywamy ten przycisk, bo podczas odliczania nie powinien on się wyświetlać. I przetestujmy to teraz. Czyli tak, zmienne zostały wyzerowane. Mamy przycisk Start, klikam na niego i rozpoczyna się gra, czyli podaj imię gracza, odliczanie, no i gra się rozpoczyna. Teraz wyświetla się ekran końcowy. Mamy 12 wyklutych jajek i jesteśmy na poziomie drugim. Na dziś to już wszystko. Dalszą rozbudowę menu gry przedstawię w kolejnym filmie. Dziś nauczyłeś się, jak oprogramować menu gry. Utworzyłeś ekran z przyciskiem Start do rozpoczynania nowej rozgrywki. Umiesz już zaprogramować przycisk, aby reagował na kliknięcie przez gracza. Zapraszam na drugą część tworzenia ekranu z menu gry. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Subskrybuj mój kanał, a nie ominą Cię nowe filmy.